Po prostu, o dobra, witam, szaty, czy coś.
Będziemy sobie pogaduchy robić, może ktoś dobije. Ja oczywiście...
Wyciszam telefon przede wszystkim. <laughs> Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł w razie co o tej godzinie.
A, no.
Dobra, YouTube Studio sobie tylko odpalę tutaj. Zaraz stworzę to wszystko i pytam się wam ustawienia. Wy będziecie ustawiać to, ja tutaj tylko będę ustawienia robił. A wy tutaj ogarniacie resztę, guys, jeżeli chodzi. Czekajcie już, kontynuuj grę, teraz tak. Dobra, odpalę sobie tylko tego streama z tego, z YouTube'a zwykłego. Powoli YouTube zwykły.
Ja oczywiście przybieram klasę moderatora, więc będzie tak.
Moderator BNQ.
Oczywiście.
Oczywiście żart mi się nie właduje, no o tej porze to mało osób będzie, ale to jest, mówię, chillowe granie, także nocne granie. Dobra, panowie, teraz tak.
Kto będzie, to będzie.
Nowa gra klikam. Czekajcie, podgłośnię tego.
A ja? Dla lepszego kontentu idę sobie po drinka.
Co? Content. Ten content. Dobra. Na 40. Teraz tak, panowie i panie. Pani tu nie ma, wiem. Dobra, teraz tak. Gramy na nowy Sawę. Przemku, jakąś preferujesz mapę? Preogen 10K, czy Preogen 3K, czy Preogen...
Nie mam preferencji. Nie mam preferencji.
Jak? No, czyli ten chyba największy mi się wydaje raczej, nie? Czyli 10K chyba, nie? Muszę się podgłośnić, mam ci cicho strasznie, coś nagle. A nie przyciszałem. The hell no. Dobra, teraz tak. Online, dobra, tutaj tylko znajomi, dobra. Poszukiwać przygód, no zwykły tryb trudności, poszukiwać przygód, nie raczej. Mnożnik PD mieliśmy 300%, ile ustawić tam? 100, 100 po prostu?
Up to you, Piotruś. Mi nie robi różnicy.
To możemy zrobić 125 na przykład. Cykl 24 godziny w grze ma trwać ile minut IRL? 40, 30, ile uważacie? O?
Czekaj, jeden dzień ile?
Tak, no IRL ile ma trwać, nie? Bo tutaj mieliśmy cykl 24 godziny ustawiony na 40 minut na przykład.
Taki był ustawiony poprzednio?
Tak, na 40 minut mieliśmy dzień cały.
Może tak zostać w sumie.
40 minut, czy nie? No dobra, okej, dobra.
No, ustaw na godzinę.
Na godzinę aż? O kurde, no to... No. I dopiero za 7 godzin horda? Się <laughs> trochę długo. Mimo.
No ale masz czas na budowanie.
No to 50 minut na ten lecimy. Dobra, czas, częstotliwość księżyca.
A mnożnik expa, nie wiem, setkę tam.
125 jest ustawione.
Daj setę, żeby nie było.
Seta to jest zwykły, no dobra. Ostrzeżenie, no to gówno tutaj jest. Szybkość zombiaków za dnia. Chód, trucht, bieg, trucht, chód chyba, nie? Raczej zwykły.
No.
Szybkość w nocy, no to chód weźmy sobie ustawimy, żeby nie było tak łatwo. A chód to jest najmniejszy, chyba że chcecie nie no, chód chyba, nie? Szybkość dzikich zombich, no to weźmy sobie trucht akurat, żeby byli szybszy i cięższy trochę. I szybkość zombie podczas krwawego księżyca weźmy, może nie bieg, też może trucht sobie weźmy, o.
Zmysły dzikich zombie w nocy może, co? Włączymy, czy nie chcemy, bo tutaj jest, zwiększa zdolność usłyszenia lub zobaczenia cię u zombiaka. My chcemy takie coś, czy nie, panowie?
Nie znam się na tej grze, to ci nie powiem.
Po prostu no, ciężej będzie, no, jak w nocy, w dzień albo no, w nocy może powiedzmy, że ciężej będzie, że zombiaczki bardziej będą cię słyszeć, dobra. Zrzuty codziennie, no to chyba może być, nie raczej. Zadawanie obrażeń blokom przez gracza, 300, no to możemy sobie chyba tak zostawić, co? Najwyżej. Obrażenia zadawane SI blokom 75, aż czyli sporo biją. Weźmy 67, ustawmy najwyżej. Obfitość łupów. O, obfitość łupów zmniejszę na ile? 100 chyba tylko, nie? Nie na 200 aż.
Mhm.
Na 100, dobra. Czas ponownego generowania łupu, no co 5 dni najwyżej. Przedmioty po śmierci, no nie tracimy, bo gramy for fun raczej. No dobra, no i start klikam, raczej tyle z tego. Raczej tyle z tego. No dobra, zobaczymy, zaraz stworzę może.
No.
Aug. To dzisiaj miałeś wolno, a nie jak ja, kurde. Panie drogi, zapierdziel w robocie, jak się
Jestem zmęczony egzystencją.
Bez kitu.
życiem.
My dzisiaj byliśmy klasą robotniczą z Piotrem, a ty?
Ja byłem od poniedziałku do piątku.
Ojej.
Bieda.
Ty.
No.
Biedak.
Powinniśmy jeszcze kogoś spytać?
Co?
Co?
<laughs> Powinniśmy jeszcze kogoś spytać, czy się narobił?
<laughs>
Kaflaka?
O, na przykład.
Kaflany też się opierdalał przecież.
No właśnie.
Siema, Liptonek, witam ponownie. Siema. Siema, tworzenie środowiska. Nie wiem, czy kamerkę chcecie ktoś tutaj z czatu? Ludzi nie będzie, bo to ja będę się grał tak for fun, w sensie. Na chillku mogę sobie, o, tak ciemno mam, wiecie o co chodzi, byki.
Stream Boży dla jego.
Dla jego mogę tutaj wam odpalić, jak chcecie kamerę. Chociaż ja tu sobie po prostu leżę i czuję bombę, także... Dobra, jest serwer, panowie, jest serwer.
Ja myślałem, że ty w szlafroczku będziesz już Bożym.
No tu szlafroczku w taką temperaturę, hell no. Man.
Dla mnie to możesz kurwa bez koszulki być. Jak ja na przykład.
Nie, dziękuję.
Bo jest kurwa za gorąco.
Byku.
Po prostu za gorąco.
To jest ciepło, no, naprawdę. Także wbijajcie wariaty. Mogę wytworzyć o, dziękuję.
Nie dość, że paruwa przez florę i faunę, to jeszcze kurwa od alkoholu.
No, o tym bardziej nie wątpię, mój drogi. Tym bardziej nie wątpię. A tu te wyzwania śmieszne są, ty. Podbierać se można, dobra. Włókna roślinne, dawać włókna roślinne. Co tam, Liptonku, robisz o tej porze, że jeszcze nie śpisz?
Nie można usunąć połączenia. What?
Jak to? Nie da się dobić? To mogę restart serwera zrobić najwyżej, no. Tylko znajomi jest dostęp.
To serwer restart robić?
Poczekaj, robię ponowną próbę.
Jak nie zadziała, to restarcik. Dybam.
Zawsze za drugim razem działa.
Mały kamyk. Gdzie jest kamyk? Dzięki.
Kamyczki, kaczuszki i kamyczki, ja pierdolę.
Kamyczki, kamyczki.
Wszędzie ich tak dużo.
Wytrzymaj. Co?
Nie da się.
Nie da się bić? No to czekaj.
O, dobiję.
A, no to akurat wyszedłem, ty, bo ten powiedział nie dam się. No ty to jesteś jednak...
No, dwa razy dobijałem.
Nie no. Nie można nie.
Pasmos. A, bo wy siedzieliście tam na Discordzie, Liptonek. A, dobra, kontynuuj grę, nowy save. Czekajcie, no. Tylko znajomi, no. A czekajcie, region zmienię, ty przede wszystkim. Bo było na Amerykę, jest Europa teraz ustawiona, dobra. Start, okej. A to co? Dobrze się grało chyba, Liptonek, co? Spoko, spoko, że tam wbijacie, kurczę, te kanały na dole. Git good. Jak ktoś tam siedzi, to zawsze spokuwa, nie?
A jakby nie patrzeć, po to to jest, nie?
No właśnie, po to to jest, także gites, kurczę, bo wy widzicie, tak randomowo poznaliście chyba Liptonek, nie? Bo tylko pisaliście sobie na tym szukam do gry i sobie powbijaliście tam, bo od jakiegoś czasu tam widziałem, że gracie coraz częściej, także spoko.
No, to może youtuber, Boże, by się zainteresował i zagrał.
Oj, przepraszam. YouTuber, no kiedyś może off stream. Someday maybe.
Hej, możesz dać ogłoszenie, że potrzebujemy kogoś do Valo.
Walo, walo. Tam pisali mi niektórzy na PW już i tak, Mati i w ogóle tam, że da, no.
Tak? O, fajnie by było kogoś do Valoranta.
Jest serwer, zobaczcie, czy możecie dobić. No.
Mhm.
Teraz jest na Europie ustawione, więc powinno być H, wszystko w porządku.
I mean, miało być pijane Valo, więc chyba se zrobię pijane Valo, nie?
O nie, już zombiak? Kurczę, chwilę, ja tu kolego.
Ty, Piotr, robię to, kurwa, idę grać rankedy.
O kurczę.
To będzie śmieszne.
Sunu kiedyś by z nami zagrał, a nie ciągle go nie ma. Jutro może by wbił, ale jutro Tekkena oglądamy, to i tak wysrane.
Znaczy mi z Filipem proponował dzisiaj, czy bym nie zagrał.
Ua.
Ale oni grali piątką, więc nie chciałem z tym typem.
A, co?
Daj mi tego Wandala, ma ładny skin, a nie, jednak nie ma animacji.
Ładny skin Vandala, bardzo ładny.
Ej, to weź mi wyślij zapro.
Nie, nie ma animacji, gówniany.
Wyślij zapro? Czekaj. Zaproś znajomych. Przemko. Zaproś znajomych Sylwko. Proszę bardzo. Macie zaproszenie. Witam 5 osób. Siema, guys, siema. Nie oczekujcie za dużych emocji, bynajmniej. Jest późno. <laughs> A ja wstałem 4:30 dzisiaj. Ja się, no dzisiaj. Jeszcze dzisiaj? Tak, jeszcze dzisiaj. Nie możecie dobić, czy o co chodzi, kurde? Może przez to, że streama mam jakoś obciąża, ale wątpię,
Nie wiem.
Nie, to niemożliwe by było.
żeby aż tak, kurczę, to ten... Ja też tak wątpię raczej. Próbuj tak, czekaj, no, bo to jest wszystko, no.
O, coś się łączy.
Łączy?
Nie można znaleźć połączenia z serwerem.
Co, Orzeszek by się nie zgadzał?
No nie wiem, ty. Dafa. No chwila, zdoczuję lobby jeszcze raz najwyżej, no ale...
Nie da się.
No o co chodzi, się nie da, chcę pograć w komputer, no. Ja pieprzę. Przecież działało zawsze, o co chodzi, jestem online na Steamie czy co?
Nie mogę grać w to, co chcę.
No mamy internet okej, no. Kontynuuj. Nowy save. Europa tylko znajomi, 8 graczy. Nie wiem, hasło mogę, hasło 1, 2, 3, nie wiem.
Podstawowe, no wszystko jest ustawione, no. Wielu graczy. No ty, no o co kaman niby?
A ty, Piotr, możesz dać im po prostu zaproszenie? Do
No dałem niby, ale nie mogą wbić ponoć.
Bo...
Nie wiem, teraz na hasło raz, dwa, trzy ustawiłem. Start server klikam. Ja pieprzę, co się dzieje? Ja chcę tylko pograć 7 Days na chillku. Witam, witam. Siema, rodzaj kultury, witam, witam. Witam serdecznie, jak mnie źle słychać, to wybaczcie, no mówię, ja tutaj cicho w miarę jestem.
O, widzisz, mówię, że ludzi nie będzie.
No widzisz, kurczę, 6 osób, siema, siema, chłopoki, czy tam dziewczyny i chłopoki.
No, proszę bardzo.
Witam, witam, guys.
Dobra, let's go.
Siemano.
Piotr, trzymaj kciuki, ty.
Generuję mapkę, trzymam kciuki. Za winka może kiedyś w końcu.
Kurwa.
Muszę będę kiedyś nagrać właśnie, jak dzisiaj jechałem autobusem, myślałem, żeby Valo kiedyś nagrać i taką sklejkę grania jak gówno wlepić, nie? Przysięgam.
Ej, no w sumie to nie jest głupie.
Naprawdę.
Masz dawinki? Uczysz się dawinki?
Zrobiłem sobie jedzenie, kurczę, i masz co oglądać, no to bardzo dobrze, rodzaj kultury, bardzo dobrze. Zobaczcie, czy możecie wbić. Hasło raz, dwa, trzy, błagam. Powiedzcie, że możecie, bo się zesram w gaci, przysięgam.
W ogóle, co tu w ogóle YouTube robi w chuja? Mam czat na żywo i tylko widzę Liptonka na czacie.
Co?
Co jest?
A to nie wiem, ja widzę. Może masz top czaty?
A, wchodzę w top chat.
A, no musisz top czaty klikać.
Nie, teraz włączyłem na top chat i kurwa mam wszystkich, ty. What the fuck?
No widzisz, ja rękawic jeszcze nie. Jak nie, to nie wiem, ktoś inny z was stworzy serwer, no bo ja nie wiem, co niby nie tak mam tutaj.
Oko komputera obserwuję.
Nie można ustanowić połączenia.
No to Przemek, tworz hosta, nie wiem, ja nie wiem, o co chodzi, więc...
Chuck Norris nie chce współpracować.
Podobno do Ark Survival. 7 Days to jest mój ulubiony, kurczę, ale nie no, nie, nawet nie mam zgubu klatek ani nic, więc nie mam pojęcia, o co chodzi. 7 Daysik to jest mój ulubiony survival, kurczę, moi drodzy. Dobra, to dawaj, Przemek, twórz ty, no bo, albo nie wiem, albo Sylwek, no.
Okej. A Sylwik nie może dołączyć.
A co, ty jesteś w grze niby?
Ja mam ładowanie danych gry.
Aha, no to weź restart, może zrób, kurde, Sylwio czy coś, albo weryfikację plików.
Inicjowanie świata mam.
Siema, Mati, witam. Nie wiem, no nie mam spadek klatek nawet w streamie, wszystko jest okej teraz net. Witam, witam, czat. Siema.
Ty bez kitu ten 7 Days za dobrze chodzi.
Co?
Mówię, za dobrze ten 7 Days chodzi.
Za dobrze?
No.
No widzisz.
Znaczy to też zależy od komputera, bo na moim działa fatalnie po prostu, także.
He, powiem tak, Benek, to nie kwestia tego, czy ci chodzi fatalnie. My byliśmy po prostu w bazie, gdzie było 1000 pochodni i FPS-y wyciągały tak mało, bo ta gra sobie nie radzi z tym.
Ale mi na takim otwartym terenie mi też laguje, stary 7 Days.
A, to dziwne, to mi nie.
No.
To mi aż tak nie, kurczę. Czy daje to jakieś profity w ogóle ten buff, moi drodzy? Nie wiem, jak to można patrzeć. Aha.
Wiesz, ten komputer w przyszłym roku to będzie pięciolatkiem, także.
I co, Przemek, jesteś niby? Czy ci się pobiera jakby?
Ładowanie prefabrykatów.
No, zobaczymy. Ja jestem gdzieś w dupie. Łuk muszę stworzyć. Wytwórz łuk. No moi drodzy, jak ktoś wie, co to jest 7 Days, to jest Infinity Game Survivalowa, gdzie są po prostu co 7 dni hordy, macie handlarzy, możecie budować własne budowle. Jest normalnie, kurczę, tutaj Gravitation i inne takie rzeczy fajne. Ja 7 Daysa bardzo lubię. Jestem mega fanem giereczki. Ciekawe, ile kosztuje na G2 już po tych zmianach i w ogóle.
Czy już cena skoczyła troszkę? Czy ostatnio jak patrzyłem, to skoczyła actually w górę rzeczywiście. Nocnych live'ów więcej. No ja tam z ekipą zawsze gram w nocy, nie? Także who knows, maybe. Siema Tymek, znowu witam serdecznie. Wybacz, że rangi ci jeszcze nie stworzyłem, ogarnę to potem z tą permisją na ten serwer sporników, że tak powiem, ten czat i w ogóle. Ale potem skończyłem live'a, robiłem sobie jedzonko, potem quizy Przemek nam przygotował takie śmieszne o grach, sobie graliśmy, że tak powiem, takie wiecie, funny shit. Funny shit było. Pochodnie nie lubię w tej grze, więc wywalam pochodnie. Pierdzielę to. Ile mamy drewna? 200. Dobra, starczy nam tego drewna. Idziemy szukać miasto. Ale zobaczę, może jakieś częściej takie live'iki. Ja z ekipą sobie tutaj gramy, kurde, razem zawsze sporo. Różne giery. Także who knows.
Nie da się, po restarcie gry też.
A Przemek ciągle wbija. No to nie wiem, Przemek jak dobija, jak no się... Przemek i tak stworzy pewnie wtedy, no najwyżej. Albo, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Może Przemek anuluj wbicie i najwyżej... Oho, już tu kitka dała. Może anuluj Przemek i stworzysz ty rzeczywiście tego serwa, co? Skoro Sylwio nie może jakimś cudem wbić. Mogę stworzyć szczałę. Jedną bogactwo.
No ja właśnie jestem, nie?
Przemko... No ja widzę, no ale skoro on nie może wbić, to spróbuj, stwórz najwyżej serwa.
Mamy tego samego neta, nie?
No wiem, no ale... To stwórz byle co najwyżej, nawet nie ustawiaj nic, zobaczymy, czy on wbije do ciebie w ogóle najwyżej. Przemko opuścił grę, dobra, no stwórz i zobaczymy. A ja tu jakieś item nam pozdobywam na razie póki co. Jak do ciebie dobiję, to wyjdę i dobijam do was też. Witam, witam guys, nie spodziewałem się ludzi.
Dobra, zobaczmy. Serwer online.
Widzicie, macie okazję usłyszeć wszystkich tutaj, może nie wszystkich, bo jeszcze nie ma Swima, ale jest Benito,
Region Europa. Tylko
Bez kitu.
jest Kinky Slayer, jest Przemko.
znajomi.
To ekipa legendarna Jimmy's, moi drodzy, czyli znamy się od ponad 10 lat wszyscy, widzicie?
Bez kitu wszystkie teraz słyszą na streamie. Jimmy Squad.
To jest rare event.
Nie mam, nie odpierdol.
No tam dupę tam.
No, nie bój się, ja ciebie nie zjem. Nie zgryzę.
Wszystko z miłości się wyzywamy, wiecie, o co chodzi, jak to w ekipach takich, to wiadomo jak jest, moi drodzy.
To jest po prostu miłość do włoszczyzny i białego mężczyzny, nie?
Czy to trzeba tłumaczyć? Patrzcie, moi drodzy, tutaj jakie fajne są, tutaj macie tyle drzewek aż umiejętności, nie? I ekspienia. Boże, jak ja to uwielbiam, no to sobie nie zdajecie tego sprawy, nie? Mega lubię takie drzewka umiejętności u postaci, się w gierkach ogólnie. Są mega zajebiste. Mega zajebiste, moi drodzy. No fabuły tu w tej grze nie ma, jak ktoś by się zainteresował z czatu, po prostu Oraż, survival, czysty. O, książka na vehicles. Wiatrakowce i więcej, ulala. Przemek, stwórz Przemek nawet najmniejszy świat, żeby zobaczyć, czy po prostu Sylwia do ciebie dobije w sumie. Myślę.
Okej.
No bo to, wiesz, szybciej ci stworzy, nie? A jak mu nie wbije, no to trochę unlucky bym powiedział. Gin, kadłubku, proszę.
Ale powiem czat, że dzisiaj w tego Outlaścika mega się biegało, naprawdę. Było spoko. Mimo to, że gra się zna, to jednak ten chase podczas tego to zajebista sprawa. Mega spoko. Co tam, Benek, jak wynik póki co?
Ty, no 3-0 ich walimy na dziurę.
O kurde, I wish, kurczę, ty. Dlaczego jak gramy razem, to zawsze jesteśmy takie...
Czemu Spajka zostawili na spawnie?
Siema Chłamdam, witam. Witam, witam serdecznie. Ale tutaj jakie osobliwości się pojawiają na czacie o tej godzinie, ty. Normalnie. Ja cię chrupia, chyba z roboty guys wrócili, albo coś. Witam was. Witam, witam. Siema, siema.
Kurwa, no Spajka zostawili, co za ludzie.
Miasto, uła. Co ja mam zrobić? Przytrzymaj tab. Ikona wyzwań. Zadania? Tu są wyzwania. O, wyzwanie tutaj.
Piotr, kiedy zostajesz VTuberem?
Nigdy. Dosłownie z pracy wróciłeś? <laughs> A widzisz, tak myślałem właśnie, kurczę. A gdzie pracujesz sobie? Chłamdam. Jaka tam? Chyba że nie chcesz się chwalić, to na chillku, na chillku. A jak chcesz, to...
Jean-Claude Van Damme.
Jean-Claude Chłamdam. Chłamdam. Teraz stwórzmy sobie bandagę. Co chciałem zrobić, moi drodzy? A, i tutaj jest jeszcze handlarz, ty. <laughs> Tymek, spokojnie, będzie wtedy jeszcze stream.
Sylwek, spróbuj bić.
Obstawiam, że będziemy streamować do trzeciej około, tak na różne oko. Tymek, także na chillku. Także na spokojnie. My tu, bo wiesz, ja po prostu teraz stream odpaliłem, bo i tak z ekipą sobie gramy, nie? Także jakby...
Kto gra, ten gra.
Aplikant w kancelarii. O kurde, ja cię sunę. To ciekawe w sumie. I podoba ci się ta robota?
Aha. Serwer obecnie zatrzymano.
Trzymano. Ten ma jakieś problemy, ty, co się dzieje?
To czekaj, kurde.
Oj.
Seven Days chyba słyszał, że powiedziałem, że nie mam zbytniej ochoty.
Benka usłyszał, że nie chce grać, po prostu się zasmucił. 7 Days i wiesz.
Depresji dostało.
No, chyba ją.
Ja nawet nie mogę cię zaprosić, nie? Więc to jest tak bez sensu.
Może restart Steama?
Ale pa, u ciebie mam inicjowanie świata chociaż.
A, no to pewnie dobijesz może, jak masz inicjowanie świata. Obstawiam. Ja tutaj gram, taki progres robię i tak będę musiał zaraz wyjść, ale painful.
Zamknij tą dupę.
Dupę. Dobra. Witam, moi drodzy, po prostu mówię, ja proponuję po prostu odpalić tego streama na second monitorze i sobie w coś grać, moi mili, nie? Tu się za dużo nie będzie działo, po prostu gramy sobie w komputer, nie? Jakiś niesamowity komentarz tutaj was nie czeka. <laughs> Przykro mi. Przykro mi, guys, przykro mi. Uuu. Jakie fajne itemki, moi mili, znajdujemy sobie. Dobijać Przemek do ciebie w takim razie? Chyba, I guess, czy nie?
Powiedziałeś, żebym zrobił byle jaki serwer, nie?
A, najmniejszy. A, no dobra.
Zobaczymy, czy ten dobije, czy nie, kurczę, ham.
No tutaj właśnie nie zdążyłem wyłączyć trybu kreatywnego, jak sobie tamten tego.
Dobra, to zobaczymy, czy to się w ogóle wbije.
Tego typu?
Toaleta, kibelek, murky water oczywiście. O Jezus, chyba tu nie chcemy iść na początku, guys. To jest hazmat. O kurde, jakie drzwi eleganckie. O hell no. O no, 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 no. To nie ten poziom gry jeszcze, nie mam takich itemów. Do widzenia. Spierdzielamy stąd. To for sure. Że granica.
Czyli Sylwek może normalnie dobić, tak?
Dobiło go do ciebie?
Yeah.
No to dobra, to Przemek, wychodź z tego serwa i twórz ten normalny, ten 10K Pentagon, kurczę. I w ogóle, o! 10K Pentagon, ja dobijam do was i tam lecimy. U ciebie w takim razie, ty będziesz hostem, Przemku. You gonna be the host.
Wow.
You know the host. Na szczęście nie znalazłem jakichś niesamowitych itemów na początku, ale... O. A to nie, to jeszcze nie wychodzę, bo zanim ty stworzysz serwer, to w sumie trochę zajmie chyba. Tyle zombiaków mnie goni i to jeszcze militarnych, to nie jest pocieszające.
Dawaj ich walik na pizdę.
Wale, wale.
Ej, na na na.
Hej, na, na, na. La, la, la.
La, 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 la.
Moi drodzy, walimy, walimy ich. Tylko ma...
Sylwek ma za wysoki cholesterol.
O. Hej, na, na, na.
Masz za wysoką linię włosów.
I ja w ogóle jestem w szoku, że ja nie mam cholesterolu wysokiego, ty.
Ma zajebiście wysoką linię włosów.
To jest ciekawa sprawa. Prawda.
Ja nie wiem. Nawet. Pewnie mam 20 milionów schorzeń. Mam to w dupie.
<laughs> Ale powiem ci, że te tabletki to biorę, te trójglicerydowe, to kurde, ja mi się, te, no, to ciśnienie moje całkiem ładnie schodzi mi.
Za dużo cyca masz.
Nie powiem, to jest fakt akurat, nie mogę mówić, czy nie. Ale widzicie, ile ta broń podstawowa bije? Ja ich biję, biję i to nic nie robi prawie, nie? Bo są militarne, kurde, gnoje. Tragedia. No. O ja cię pierdzielę, nie no, idę stąd. Many, get lost. Daj mi tylko, ała. Okej, za jedzonko. Właśnie coś do ekwipunku, myku.
Dobra, ładuje się.
Dobrze, to jak będzie to mów, to wychodzę i odbijam do ciebie od razu.
Shut the fuck up, you.
Shut the fuck up.
No, shut the fuck up.
Iść tam, kurczę, dziesięciolatkami gra, ja nie.
<laughs> No.
Kurde.
Czekaj, jak to szło?
Nie pamiętam.
No bo mój kuzyn, kurwa, bawi się coś tam, no tego typu Benz.
Jokerem?
Jak to mówią, widzów się nie wybiera.
O. Widzowie są.
A braci się nie traci, Sylwio. No właśnie.
A Xizera to się podkrada content oczywiście.
No. O.
No, pamiętajcie, to
Dobra, wychodzę z serwa.
Bo on pierwszy na świecie opatentował PP.
Sylwka zasługa. To jest, nie, bo to generalnie Sylwka zasługa, nie?
Dokładnie, dlatego ja tak mówię, bo ty teraz...
Bo on wszystko opatentował i ma gówno, nie?
No tak, no przecież to Sylwek przez to, że tworzył kamerkowe te i te, to ja przecież z niego wziąłem przykład,
No.
Tak jest.
panie.
A gdyby kurwa nie kontuzja
Tak jest.
No.
w 97, to by był gigaczadem PewDiePie'em.
Piotr Gryglicki, no, gdyby nie był, no.
Piotr Gryglicki.
To właśnie tak by było.
Ty, MLS-iarz, kurwa.
<laughs>
Bipolarny. Się nie fikaj.
Czego tam kaszleć, kurwa?
<laughs> Bo ci kurwa MMA z wężem pod prysznicem zrobię, tak?
Loading gate, nie wiem, czy przebieg mogę dobić?
Żebym cię nie jebnął tym sztywnym, kurwa, ręcznikiem zaraz.
Jeszcze nie, nie mogę. Sztywny ręcznik kafelka.
Plastiku jebany.
Ospermiony ręcznik.
<laughs>
Oh, Jesus Christ.
Legendarny.
Legendary.
Legenda. No kurwa, moi to robią team deathmatch, kurwa, z tego roku.
Legenda. Chciałbym taki mecz mieć, jak ty akurat teraz masz. Shit, man. No wiesz, ja jakbym zagrał, pewnie byśmy przegrali 0-12. <laughs> Nie zdziwiłbym się wcale, niestety.
<laughs> Bez kitu, ty.
Mam jakąś złą aurę.
Nie, musimy po prostu... Zrobimy taki montaż, nazwijmy to cierpienia młodego valoranciarza
Można wbijać.
Dobra, to już patrzę.
i Piotr, słyszysz? I kurwa wszystko pokażemy.
No, no, no.
Jak wyglądają nasze gierki w Valoranta.
No, bardzo cudownie.
Oczywiście nie jesteśmy zajebiści, jesteśmy kurwa ścierwami jebanymi.
Dołącz. Jesteśmy najlepsi. Panie.
W Brawl Starsach my jesteśmy zadymiarzami do chuja, a nie tu.
We are the best. Brawl Stars, Brawl Stars zadymiarzy.
Brawl Stars zadymiarze.
O pucharkach ciągle marzę.
Ja dalej czekam na oficjalny Glass montaż.
Kajo, Reyna.
Klas, montaż. To się poczekasz troszkę chyba, byku.
To se jeszcze poczeka.
<laughs> No i dobija mi to bardzo dobrze. Nie można ustanowić połączenia z serwerem. No to witam wtedy. No to se pograliśmy w takim razie, panowie.
7 Days przeszedł w fazę max dwóch graczy.
Dobra.
Niepocieszające trochę.
To co, stream z Valoranta? Kurwa, jaki jumpscare.
No tak, bardzo ty no. Nie no, ja próbuję wbijać ciągle, no. I don't give a hell. I don't give a hell. Nie poddam się tak łatwo, moi drodzy.
O kurwa.
Nie poddam się.
Ja nie mogę ci wysłać zapro. Co za jest dziwne gówno.
Nie wiem, o co chodzi. Najpierw możesz mi, teraz, potem nie możesz Sylwkowi, teraz nie możesz mi nagle, ty. No nie wiem, co się odpieprza.
Sylwek wbija, nie?
No. Teraz jąk, to pierwszy ten lepszy najwidoczniej chyba. <laughs>
Ja już wbiłem, panie.
Nie wiem, o co chodzi, ale gówno, ty. Ciekawe, czy stary serwer jakby nam oczekiwanie na weryfikację Steam. O, no ale pewnie zaraz wyskoczy mi ten komunikat i tak, co? No nie ustawiono połączenia, no nie wiem, nie chce mi się wbić niestety, no. Może coś w opcjach mi się zmieniło? Generalnie.
To jest znak, żeby nie grać.
Ale gówienko, ja cię chrypię, no nie, no ja chcę pograć se, no kurde ty. Gra mnie troluje, moi drodzy.
No lub kapieska, nie?
Nie wiem, o co chodzi.
Zobacz na Blanka, on nie ma problemu.
No właśnie, no. Już tak bym chciał. Nie wiem co, no ja nie wbiję chyba, no niestety, no.
Gra sobie kolega w Valo i wyjebane jaja.
No widzicie, tak trzeba. Trzeba mieć esse, kurwa, moi drodzy.
Man, that's so disappointing. Dlaczego, kurczę?
I co teraz, Piotruś?
Nie wiem, dołączam ciągle do siebie, próbuję. Bro, what the fuck? No zaraz mogę stworzyć ten stary serwis, zobaczę, czy tam wszyscy dobijemy, jak nie, no to... Nie wiem, no. To actually I have no clue, nie? O co chodzi, ty? Dobieranie, ładowanie konfiguracji. Dobij mnie, gro, proszę. Nie można ustanowić połączenia z serwerem. Kurwa, dlaczego? Oh fuck, kontynuuj grę. Gdzie jest ten nasz save?
Kurwa, strzał.
My game? Gaming. Nie wiem, odpalę ten serwer gaming najwyżej. Może tam coś źle ustawiono na tym serwerze. Znajomy, tylko znajomi, online. Mnożnik, spójność profilu. Patrzę, co tutaj bym mógł zmienić, ale to wszystko jest naprawdę ustawione normalnie. Wielu graczy. Nie no, wszystko jest ok. No dobra, otworzę ten serwer gaming, ten nasz stary. Zobaczymy, czy na to będziecie mogli dobić. Jak nie, no to nie wiem. Bo actually nie wiem. Naprawdę. To po prostu nie wiem. To dupa. I kamieni kupa. Ja pieprzę. Miało być tak dobrze. Aż o tak dobrze. Generuj. When I met you in the summer. Heartbeat sound. Oba. No, jestem na serwerze, panowie. Tym starym naszym. Zobaczcie, czy do niego możecie dobić.
O, Monster Truck.
Czy coś. Monster Trucken mainem widzowie.
Optimum Prime.
Okej. Dobra, to wychodzę.
No, wyjście zobaczymy, no nie wiem, no jak, nie wiem, no I don't know, man. Nie wiem, o co chodzi. Raz Sylwia ma, że nie udało się połączyć, teraz ja mam, że nie udało się połączyć, ty. Nie wiem, o co chodzi.
Tak jakby tylko jedna osoba mogła.
No właśnie, kurde, i to naprawdę, ty. Ale dlaczego?
Time is money, and I'll wager you look quick, buy quicker,
Na pewno tam nie ma jakiegoś wyboru liczby graczy, jaką możesz ustawić.
No mam, ja mam 8 ustawione, <laughs> właśnie.
piss off fastest.
Dlatego trochę nie wiem, o co chodzi.
Ja pierdolę, ty, co za padaka.
No padaka, padaka, no kurczę, no.
Robię za 7 miejsc.
<laughs>
Bez kitu, za dużo jesteś na tą grę.
Ja nie wiem, o co chodzi, ty.
O! Nie można ustanowić połączenia.
Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you
Aha.
Nie można ustanowić połączenia.
should try Shamway.
To nie wiem, to chyba OBS, ty, dosłownie chyba zakończę stream, moi drodzy, nie? I to no cap, niestety, ale zaraz zobaczę, może to rzeczywiście jakoś przeciąża aż tak bardzo OBS, kurczę, po prostu i tyle, no.
Także chyba na razie, moi drodzy, pierdzielę to, bo niestety gierka nie współpracuje. Może kiedyś czego indziej sobie zrobimy. No chyba, że jakimś cudem nie będzie działo i tak bez streama, to no, to może wrócę. Także na razie się.
Ta gra jest jakaś popierdolona.
Także zaraz będę, moi drodzy widzowie, na czacie, albo nie będę i widzimy się jutro. Także no, miłego tam. Elo.